Cześć, witam wszystkich. Dominik Wasilewski, Digital Dexterity Labs. W dzisiejszym krótkim materiale chciałbym się podzielić z Wami kilkoma innowacjami od Microsoft na drugą połowę 2023 roku. Oczywiście najwięcej innowacji jest z obszaru AI, który jest tutaj odmieniany przez wszystkie przypadki. I właśnie w tym obszarze Microsoft ma trzy takie, moim zdaniem, najciekawsze. Pierwszą z nich jest Bing Chat for Enterprise, czyli nic innego jak ChatGPT, ale skonstruowany z myślą o przedsiębiorstwach. Tak więc wszystkie zapytania, wszystkie te prośby o wygenerowanie kontentu, które kierujemy do Bing Chat for Enterprise, one są specjalnie chronione po to, żeby wszelkiego rodzaju tajemnice, informacje przedsiębiorstwa no, nie wyciekły właśnie poza tą sesję czatu. Jest to funkcjonalność dostępna w preview, natomiast w wersji produkcyjnej będzie dostępna razem z licencjami Microsoft 365 E3, E5, Business Standard i Business Premium. Plus dodatkowo będzie również dostępna jako add-on kosztujący 5 dolarów per użytkownika na miesiąc. Jeszcze bardziej rozbudowaną funkcją związaną z AI jest Microsoft Copilot. Copilot jest to taki w zasadzie asystent, <laughs> dzięki któremu możemy sobie zbudować prawdziwe, cyfrowe, wzbogacone przez sztuczną inteligencję miejsce pracy. I on pomaga nam w takich zadaniach jak przygotowywanie różnego rodzaju draftów dokumentów, prezentacji, różnego rodzaju wnioskowania na podstawie danych w Excelu, więc jest w przeciwieństwie do Bing for Enterprise jest on zdecydowanie bardziej zintegrowany z danymi, które przechowujemy i przetwarzamy w chmurze. I jest to również obwarowane różnego rodzaju mechanizmami bezpieczeństwa i zgodności, które są dostępne w ramach platformy Microsoft 365. Tak więc tutaj też korzystamy z tego, co mamy w chmurze, natomiast nie jest to używane do tego, żeby trenować te modele LLM, czy też w jakichkolwiek innych celach. To wszystko, do czego używamy Microsoft Copilot w ramach Worda, Excela, PowerPointa, Teamsa i wielu, wielu innych narzędzi, to wszystko pozostaje w obrębie właśnie naszego środowiska M365. Jest to rozwiązanie, które będzie dodatkowo płatne. Jest to add-on do licencji E3, E5, Business Standard i Business Premium. I na ten moment Microsoft wycenił go na 30 dolarów na użytkownika na miesiąc. No i kolejnym Copilotem jest Copilot dla sprzedaży. Jest to pierwszy taki ukierunkowany na konkretną rolę w organizacji Copilot, który ma właśnie wspierać działania działu sprzedaży poprzez powiązanie ze sobą takich narzędzi, które bardzo często funkcjonują osobno, takich jak poczta, jak Teams, czyli komunikator, czy też narzędzie do prowadzenia spotkań, jak różnego rodzaju systemy CRM, takie jak Microsoftowy Dynamics, czy też nie Microsoftowy Salesforce. Właśnie Copilot dla sprzedaży ma nam pomóc powiązać te różnego rodzaju narzędzia, przykładowo poprzez przygotowywanie draftów maili na podstawie danych, które trzymamy w CRM-ie, czy też na identyfikacji różnego rodzaju szans sprzedażowych na podstawie haseł, które padają, które są wymawiane podczas spotkania na Teamsie, więc tutaj bardzo, bardzo będzie tą pracę działu sprzedaży Copilot wspierał. Więc jeżeli zastanawialiście się nad tym, czy to jest właściwy moment na migrację do chmury, na migrację danych, dokumentów, aplikacji, no to jest właśnie ten moment, ponieważ żeby skorzystać z pełni możliwości wszelkiego rodzaju copilotów, dane organizacji muszą się w chmurze znaleźć i wtedy te wszystkie dobrodziejstwa sztucznej inteligencji będą nam w stanie pomóc.